Policyjna akcja trwała cały weekend. W ciągu 3 dni w centrum miasta policjanci skontrolowali 105 rowerzystów. 26 zostało ukaranych mandatami, a 7 pouczono.
Między innymi za niestosowanie się do przepisów ruchu drogowego, w tym przejeżdżanie przez przejście dla pieszych czy jazdę po chodniku. Kilkanaście osób pouczono, zweryfikowano również stan trzeźwości uczestników ruchu drogowego.
Wśród badanych alkomatem rowerzystów nie było osób pod wpływem alkoholu. Policja sprawdzała też stan techniczny pojazdów. Tutaj w razie nieprawidłowości stosowano pouczenie.
Akcja jak najbardziej potrzebna, uświadamiająca rowerzystów, że ich też obowiązują przepisy ruchu drogowego. Miejmy nadzieję, że będzie zdarzała się częściej, a policja poza wlepianiem mandatów wykaże się również jakby taką dobrą wolą edukacyjną, która będzie uświadamiała rowerzystów.
Policjanci podkreślają, że akcja jest konieczna, podobnie jak karanie mandatami. Wszystko to dla dobra rowerzystów.
Chcę tylko przypomnieć, że od początku roku, choć jeszcze nie zaczął się sezon rowerowy tak naprawdę w pełni, doszło już do 26 zdarzeń drogowych z udziałem rowerzystów. Dlatego nasze działania mają uświadomić rowerzystom o istniejących zagrożeniach, że są częścią ruchu drogowego i jego uczestnikami.
Policjanci zapowiadają kolejne podobne akcje.